Od niedawna z powodzeniem adaptujemy dres do codziennych casualowych stylizacji. Zapomnij, że ten rodzaj spodni nadaje się jedynie na poranny jogging czy siłownię. Wystarczy, że założysz mniej sportową górę. Doskonale sprawdzi się tu krótka kurtka w stylu bomber, ramoneska czy klasyczny żakiet. Przełam dresy czymś kobiecym lub eleganckim, unikając tym samym niepożądanego, niechlujnego efektu. Mile widziane są skórzane wstawki.
I can never run away, and every step I try to take, I look back. I can, I can.
Buty na słupku i dres mogą wyglądać naprawdę dobrze. Nie bój się tego połączenia.
I can, I can never run away, and every step I try to take, I look back. I can.
Elementem obowiązkowym w każdej szafie będą białe, eleganckie spodnie dresowe. Połącz je z krótkim t-shirtem. Taki zestaw proponujemy dziewczynom, które nie boją się eksperymentowania i lubią bawić się modą.
I can never run away, and every step I try to take, I look back. I can, I can never run away, and every step I try to take, I look back. I can, I can never run away. I can never run away. I can.